Waldemar i Dorota, znani z show Rolnik szuka żony, kilka tygodni temu postanowili razem zamieszkać. W rozmowie z Party kropka p l rozgadali się w tym temacie. Waldemar i Dorota poznali się dzięki udziałowi w miłosnym show Telewizji Polskiej Rolnik szuka żony i od pewnego czasu tworzą szczęśliwy związek. W rozmowie z Party kropka p l opowiedzieli o przeprowadzce Doroty na gospodarstwo, która miała miejsce kilka tygodni temu. Co powiedzieli przed naszą kamerą? Przekonajcie się sami, oglądając wideo. Waldemar z Rolnik szuka żony wyznał prawdę o przeprowadzce Doroty. Dorota i Waldemar z dziesiątej edycji Rolnik szuka żony chętnie pokazują w mediach społecznościowych, jak rozwija się ich relacja po programie. Zakochani niedawno poinformowali, że spodziewają się pierwszego wspólnego dziecka, a kilka tygodni temu postanowili razem zamieszkać. Rolnik i jego ukochana już od dawna to planowali, jednak musieli poczekać, aż zakończy się rok szkolny i syn Doroty skończy szkołę. W rozmowie z Party kropka p l rolnik nie ukrywał, że ten czas nie był dla nich łatwy.